Dzień dobry, moi drodzy. Witam się z wami prosto z Wietnamu i strasznie dziwnie czuję się, gadając właśnie do kamery na środku ulicy, ponieważ tak na dobrą sprawę żadnego vloga nie nagrywałem, takiego prawdziwego vloga od praktycznie miesiąca. I to nie chodzi o to, że nie nagrywałem, zwiedzałem sobie i po prostu nic wam nie pokazywałem, tylko no ostatnie kilka tygodni zmagałem się z jakąś taką małą podróżniczą depresją, a więc po prostu nie było ani chęci na podróżowanie, a tym bardziej chęci na vlogowanie, bo musiałem się uporać z jakimiś swoimi własnymi problemami. Mam nadzieję, że uda mi się wszystko nadrobić, mam nadzieję, że uda mi się pokazać wam Wietnam i przy okazji samemu sobie, ponieważ jeszcze nic praktycznie tu nie widziałem. Chodźmy coś zjeść. Jestem właśnie w moim ulubionym street foodzie, jeżeli chodzi o kanapki banh mi, ta pani za mną. Właśnie przygotowuje mi kanapkę tak zwanego fulla, czyli ze wszystkim, z warzywami, z omletem, z owocami chciałem powiedzieć, z warzywami, z omletem i mięsem. Jest to moim zdaniem jak na razie najfajniejsze miejsce street foodowe w całym Hanoi, a ponieważ taka kanapka banh mi... Chili, yes please, please. Ponieważ taka kanapka banh mi, na którą naprawdę idzie się bardzo mocno najeść, kosztuje 20 tysięcy dongów, czyli jakieś 3,30, jak dobrze liczę, więc nie mogę się doczekać, aż zatopię w nią swe zęby, bo naprawdę jem je parę razy dziennie. Thank you so much. Zobaczcie, taka kanapka. Chciałem powiedzieć, pokażę wam. Dobra, tak będę to robił. Tak właśnie wygląda. Nie no, nie mogę tego tak zrobić. Chwila. Tak właśnie wygląda kanapeczka banh mi. Mamy tutaj coś, co się nazywa chicken floss. To jest coś z kurczaka. Jest jakaś kiełbasa, jakieś chorizo czy coś. Są jakieś warzywka. 3,30, moi drodzy. Mistrzostwo świata. Było naprawdę pyszne. Napiłbym się jeszcze wietnamskiej kawy, ale nie mam teraz na to czasu, ponieważ, uwierzcie albo nie, ale mam zaraz spotkanie biznesowe, na które już jestem spóźniony, ale nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest mój kierowca Graba. Muszę go zlokalizować. Bo problem w Grabie polega na tym, tutaj tak jak w Tajlandii funkcjonuje Grab, czyli taki tajski, wietnamski Uber, ani razu mi się jeszcze nie zgadzał numer rejestracyjny, czasami się zgadzał model samochodu. Wiele rzeczy, które teraz widzę, są dla mnie całkowitą nowością, ponieważ ja tak na dobrą sprawę przez ten tydzień nie ruszyłem się poza starówkę Hanoi, czyli to takie najbardziej popularne miejsce w całym mieście. I teraz jestem w ciężkim szoku, ponieważ widzę na przykład autobus komunikacji miejskiej, a nie sądziłem, że oni tutaj mają autobusy, więc prawdopodobnie moje podejście zmieni się bardzo diametralnie w najbliższych minutach, ponieważ już widzę, że to miasto nie wszędzie wygląda tak jak ta słynna starówka, na której siedzą wszyscy turyści, wszyscy backpackersi. No i teraz okazało się, że to spotkanie, które mam z firmą, która zajmuje się wynajmem motocykli, więc zobaczymy, czy dogadamy jakiegoś deala. Jest pół godziny jazdy od miejsca mojego zamieszkania, od mojego nowego miejsca zamieszkania, ponieważ przeprowadziłem się teraz do hostelu, co zresztą wiecie, kto mnie widział na Instagramie, ten obserwował to, co się działo przez ostatnie kilka tygodni, bo To, że vlogów nie było, to jedna sprawa, a to, że na Instagramie co by się nie działo, zawsze tam kilka relacji dziennie, to tam kilka minut materiału dziennie się zawsze pojawia z jakiegoś mojego życia, z jazdy grabem, ze skuterem i tak dalej. W każdym razie cały tydzień zanim dotarłem do hostelu, spędziłem w Airbnb i było to naprawdę najfajniejsze Airbnb, w jakim kiedykolwiek w ogóle w życiu byłem. Był to taki troszeczkę penthouse, znajdujący się na dachu jednego z budynków w okolicy Starówki Hanoi. Kurde, naprawdę świetny balkon, w ogóle w nocy można było sobie odpalić mnóstwo LEDów tam, była klimatyzacja, naprawdę obszerny pokój, z każdej strony okna i bardzo się cieszę, że tam zostałem, bo udało mi się posklejać vlogi, bo w hostelach to po prostu, nie wiem, no nie potrafiłem. Jeżeli chcielibyście w ogóle obczaić sobie to Airbnb, to zostawię wam link na dole do tego konkretnego mieszkania, a jak chcielibyście zniżkę 100 zł na nocleg, to tam też będziecie mieli link. Jak się zarejestrujecie, to dostaniecie tam zniżeczkę 100 zł, więc całkiem spoko opcja. Trzymajcie za mnie kciuki z tym spotkaniem, bo trochę się stresuję i strasznie dziwnie mi jest nadal mówić do kamery. No dobra, no to uzgodniliśmy już pewne tematy tutaj i okazuje się, że nie muszę brać Graba, żeby dojechać z powrotem do swojego hostelu, bo mogę wziąć jeden z tych skuterów. Życzcie mi powodzenia, bo w ogóle się tego nie spodziewałem i jeszcze kurde wsiadam na to bez żadnych ciuchów, tylko kask założę, więc trzymajcie za mnie kciuki. Ale jazda po mieście wydaje się tutaj być bardzo, bardzo hardkorowa, ale zarazem bardzo powolna, więc dlatego się na to decyduję. Chociaż tak naprawdę po prostu chyba mi szkoda 90 tysięcy dongów, żeby zapłacić za taksówkę. Więc kurde, no wsiadam zaraz na jedną z tych maszyn, pewnie któryś z tych skuterów i mam nadzieję, że się widzimy za jakieś pół godziny. Powiem wam tak, tak jak wydawało mi się, że jazda motocyklem po Tajlandii to jest hardcore, to to jest nic w porównaniu w jeździe po Wietnamie. Bez kitu. Tutaj nie ma czegoś takiego w ogóle jak przepisy drogowe. Tutaj naprawdę chyba całe prawo drogowe opiera się na tym, kto ma większą grupę i kto ma głośniejsze klaksony, bo to właśnie ci ludzie mają wtedy pierwszeństwo. To jest jakaś masakra, ja jestem przerażony, ja po prostu ręce mi się spociły tak, że głowa mała i mi się trzęsą dosłownie ze stresu. Ale wiecie, co jest najgorsze?
Podoba mi się to. Mówiłem wam już chyba wcześniej, że ja nie jestem wielkim fanem nagrywania GoPro, dlatego że ciężko jednak jest to wykadrować i ten obraz jest taki bardzo płaski, dlatego postanowiłem, że będę po prostu jeździł skuterem na pasażerce i nagrywał wam materiały w ten sposób. Jazda po Wietnamie jest naprawdę bardzo, to bardzo ciekawym doświadczeniem dla mnie i jak na razie wydaje mi się, że mi się to podoba, więc może faktycznie bardzo poważnie zastanowić się nad tym, żeby nie zrobić sobie jakiejś małej traski po tym kraju, bo kurde, może być bardzo ciekawie. To, co dzisiaj robiliśmy, to był taki troszeczkę scouting lokalizacji do nagrywania, ponieważ chciałbym nagrać odcinek o tym, w jaki sposób można podróżować po Wietnamie, niekoniecznie kupując jakiś stary 30-letni motocykl. I wydaje mi się, że właśnie z tą firmą nawiążę jakiś taki kontakt, który pozwoli mi na nagranie czegoś takiego dla was. Miejsce, w którym obecnie jesteśmy, to kawiarnia, która nazywa się Han Coffee. I to, co jest ciekawe, bo jak gdyby przez ostatnie tygodnie mojej podróży vlogów nie, ale na Instagramie się pojawiały różne rzeczy i mówiłem wam o tysiącu różnych rzeczy i nic was tak bardzo nie zszokowało w związku z całą tą podróżą, jak kawa z jajkiem. W Wietnamie, moi drodzy, pije się kawę z jajkiem. Jest to po prostu mój ulubiony napój i piję po 4 kawy dziennie ostatnio. To jest naprawdę coś po prostu jak dla mnie odkrycie roku. Co ciekawe, ja myślałem, że to jest jakaś taka tradycyjna wietnamska kawa, ale właśnie się pytałem ludzi z tej wypożyczalni motocykli i powiedzieli, że to jest coś, co zrobiło się słynne ostatnio. To tak nie wyglądało, to ja to przed chwilą zrobiłem, bo rozlałem. Podobno to nie jest jakaś taka mega tradycyjnie wietnamska rzecz, ale stała się ona słynna wśród młodych ludzi parę lat temu. To parę lat temu to może być wszystko pomiędzy 3 a 15, podejrzewam. To jest tak, że macie na dole macie skondensowane mleko, na górze macie zwykłą kawę czarną, na górze macie jajko. I generalnie temat wygląda tak, że na pewno żebyście kojarzyli, wiecie, co to jest kogel mogel, czy kogiel mogiel, to tam w zależności od regionów to się chyba różnie nazywało. Czyli taki przysmak z żółtka jajka, który mi bardzo często był robiony, jak byłem małym. To jest po prostu takie dobre, jak to sobie wszystko wymieszacie. Strasznie dużo mi dali tutaj tego jajka, więc to brzydko wygląda. Normalnie to wygląda zdecydowanie, Jezu, jakie to jest dobre. Normalnie to wygląda zdecydowanie lepiej, ale to jest po prostu taki kawowy kogel-mogel. Jest naprawdę pyszne i jak na razie, na tyle, na ile odkryłem Wietnam, to jest to mój ulubiony przysmak, który mi się z tym krajem kojarzy.
Ja byłem teraz w tym Han Coffee, które jest za mną, ale taka najbardziej popularna kawiarnia w Hanoi z kawami z jajkiem, to jest właśnie ta, którą widzicie tutaj za mną. Giang, Yang, nie mam pojęcia, jak to się wymawia, ale jak widzicie, jest tu mnóstwo ludzi, jest tam w środku mnóstwo białych, mnóstwo lokalsów i jest dużo tańsza niż tam, bo tam zapłaciłem 49, to kosztuje 25 i jest naprawdę dobra, więc jakbyście kiedyś byli, to koniecznie się tutaj wybrać. To jest takie małe wejście tutaj i tam się wchodzi dalej do takiego dosyć obskurnego pomieszczenia, bardzo ciemnego i bardzo zaniedbanego, ale no kawa jest naprawdę bardzo dobra i musi to coś mieć w sobie, skoro przyciąga takie tłumy ludzi. A teraz jesteśmy na takim deptaku, który jest tylko w weekendy deptakiem, jak się okazuje, bo wcześniej jak tutaj byłem, to normalnie zapieprzały samochody, więc jako że jestem tu już drugi weekend, to udało mi się wywnioskować, że po prostu zamykają tę ulicę na weekend, żeby ludzie sobie tutaj mogli pochodzić, tam dzieci mogły się pobawić i tak dalej. I jest to ulica idąca wzdłuż jakiegoś jeziora, które się nazywa Hoan Kiem? Hoan Kiem? Nie wiem, jak to wymówić. No i to jest właśnie takie miejsce, gdzie po prostu ludzie, I'm sorry, <laughs> gdzie po prostu właśnie się wpieprzyłem ludziom w kadr. Gdzie po prostu Wietnamczycy sobie spędzają czas ze znajomymi. Taka troszeczkę Wisełka, powiedziałbym, do Warszawy bym porównał, takie bulwary wiślane, tylko w bardziej rodzinnym, a nie jakimś mega melanżowym klimacie. No i to jezioro wygląda tak. Jakbyście mieli ochotę przejść się tamtym mostem, to też możecie to zrobić. Wystarczy postać sobie w kolejce, kupić bilet za pieniądze i możecie sobie pójść jakimś czerwonym mostkiem na wysepkę. Nie wiem, mnie to nie kręci. Okazało się, że to nie jest tak, że tylko jedną ulicę zamykają podczas weekendu. Tutaj wszystkie ulice, które są dookoła tego jeziora, są zamknięte i wszędzie są jakieś stragany, targi i ludzie sobie chodzą. To jest zupełnie inne doświadczenie niż to, które ja tutaj miałem, będąc tu w tygodniu, ponieważ w tygodniu to tutaj przechodzenie przez to przejście dla pieszych to było po prostu walka o życie. Ale wydaje mi się, że jeszcze będzie okazja na pewno, żeby nadrobić i pokazać wam, jak tutaj się przechodzi przez ulicę. No ale kurde, nie w weekend. No w weekend tutaj się robi tak mega turystycznie, że normalnie jest, <laughs> sorry, że normalnie jest mega turystycznie, ale to, co tutaj się dzieje w weekend, to jest tak, że aż mi się po prostu nie chce tutaj być. A tak w ogóle to to jest mój hostel i mój hostel ma na górze bar. I tam można sobie siedzieć i pić piwa, albo na przykład siedzieć i edytować vlogi.
A najciekawsza jest lokalizacja tego hostelu, ponieważ znajduje się on centralnie, czekajcie, bo coś mi się autofokus pieprzy, znajduje się on centralnie pod katedrą. Takim kościołem ogromnym i naprawdę przerażająco wyglądającym. Nie wiem, moi drodzy, czy wiecie, ale w Wietnamie około 8% ludzi deklaruje się jako katolicy. Nie mam pojęcia, co się dzieje z tym aparatem. Jakoś bardzo dziwnie mi chyba dobiera przesłonę dzisiaj. Nie wiem, o co chodzi. Mam nadzieję, że to nie dlatego, że się popsuł mi obiektyw czy coś. Pomimo tego, że Wietnam tak prawnie, powiedzmy sobie, jest państwem ateistycznym, ponieważ tak zadeklarował komunistyczny rząd Wietnamu, no to 8% ludzi jest właśnie według oficjalnych statystyk katolikami, około 12% to są buddyści, a zdecydowana większość, chyba powyżej 40%, to jest jakiś Vietnamese folk religion, czyli jakaś taka tradycyjna religia wietnamska, która nawet nie ma swojej nazwy w goglach. Ciężko będzie to nagrywać z tymi wszystkimi dziwnymi dźwiękami. A w każdym razie kościół jest chyba zamknięty. Dobra, nie jest, idziemy. Nie ukrywam, że zobaczenie tej katedry było dla mnie niemałym zaskoczeniem, ponieważ wydawało mi się, że Wietnam będzie krajem, w którym dominującą religią będzie buddyzm. I okazuje się, że nie dość, że jest tu kilka milionów katolików, to na dodatek buddyzm nie jest dominującą religią. No ale to tak jest, jak się człowiek w ogóle do niczego nie przygotuje. W każdym razie, jeżeli mielibyście potrzebę sobie pójść w niedzielę do kościółka, będąc w Wietnamie, to raczej nie powinien być to dla was jakiś duży problem. Idę do pracy.
The next day.
Poszedłem do hostelu, najpierw przez 2 godziny nic nie robiłem, potem naszło mnie wena na edytowanie filmów i siedziałem do 3 w nocy i kleiłem vlogi. Jest godzina 14. Ja właśnie wyszedłem, wstałem niedawno, wyszedłem z hostelu, umyłem się i będę jadł kanapkę. Wiecie, że ja już jestem czwarty dzień w tym hostelu i nikogo nie poznałem? Dosłownie. Nawet nikomu nie powiedziałem cześć, z nikim się nie poznałem w pokoju i tak dalej. Albo najwyżej, co komuś powiedziałem, to było siema, jak się mijaliśmy na korytarzu. I to zupełnie nie jestem ja. Ja jestem w ciężkim szoku, ja nie rozumiem, co się dzieje ze mną, że odkąd przyjechałem do Hanoi, to ja jestem praktycznie non-stop, mam taką mentalność, że chcę być sam, chcę zająć się jak gdyby sam sobą, chcę spędzić czas sam ze sobą i nie chce mi się kompletnie z nikim gadać. A najlepsze jest to, że czuję się źle z tego powodu. I popadam w takie dziwne zapętlenie, bo to, że czuję się z tego powodu źle, powoduje, że czuję się jeszcze gorzej, ponieważ jest mi źle z tym, że czuję się z tego powodu źle. To jest taka koncepcja, którą poznałem w książce The Subtle Art of Not Giving a Fuck, którą zacząłem czytać, przeczytałem z 20 stron tej książki z Parę tygodni temu. To jest właśnie taki paradoks. Jestem na drugim końcu świata i jakimś cudem udało mi się zamknąć w takiej mojej małej bańce strefy komfortu. Udało mi się ją tutaj nadmuchać i udało mi się w niej zamknąć. To jest chore. A najlepsze jest to właśnie, że zamiast to po prostu zaakceptować i z tym żyć, to czuję się źle z tego powodu, że czuję się źle. To jest jakiś dramat. W każdym razie wczoraj wyedytowałem kolejnego vloga, już przedostatniego vloga, którego dla was nagrałem, więc wydaje mi się, że to, co mi tak od dawna ciążyło na umyśle, ciążyło mi na mojej psychice, czyli nadmiar materiału, na którym muszę pracować, to już powoli zanika. I wydaje mi się, że w najbliższych dniach wyedytuję tego vloga i wyedytuję tego poprzedniego i już będę nadgoniony z materiałem, więc będzie super. Nie wiem, dlaczego wam o tym wszystkim opowiadam, przecież was to tak naprawdę nie interesuje za bardzo chyba. Postanowiłem, że muszę zrobić to, co mam do zrobienia, czyli ogarnąć materiał z tą firmą wynajmującą motocykle i wyjeżdżam z Hanoi. I w dupie mam to, że nie zobaczyłem połowy i nawet nie jest mi źle z tym, że nie pokazałem wam tego, bo nie będę wam tego na siłę pokazywał, po prostu nie czuję tego. Nie chce mi się teraz nagrywać, nie chce mi się teraz vlogować, nie chce mi się zwiedzać tego miasta, a wydaje mi się, że Wietnam ma na pewno dużo więcej do zaoferowania niż stolice. Więc pokażę wam to, co ja tutaj widziałem, miejsca, w których obecnie się kręcę, ale nie będę nigdzie specjalnie jeździł. Mam nadzieję, że to rozumiecie, bo muszę się zregenerować w głowie, bo ostatnio jakieś dziwne rzeczy się ze mną dzieją. A teraz idziemy na kawę. Ale na kawę nie pójdę sam. Jest ze mną Bartes.
Siemano!
Z Bartesem poznaliśmy się w Byron Bay, kiedy to przypadkiem u mnie na chacie obaliliśmy czteropak wina.
<laughs> No, tak jakoś.
<laughs> Tak to chyba było.
<laughs> Tak to było.
No i Bartek sobie podróżował po Australii, to się spotkaliśmy w Australii, a teraz podróżuje po Hanoi, to się widzimy w Hanoi.
Tak wyszło, że się spotykamy znowu po ilu? Po 4 miesiącach, 5, coś takiego.
No jakoś tak, coś takiego było chyba, więc fajnie.
Po 4 miesiącach, no.
Idziemy właśnie na kawę do tego super hipsterskiego miejsca, o którym wam mówiłem. Znaczy nie hipsterskiego, a takiego najbardziej popularnego. To jest całkowicie odmienne od tego, co powiedziałem. Nieważne, idziemy. Miejsce, jak widać, jest faktycznie dosyć mocno popularne, ponieważ wysłali nas na górę, bo dół był zapełniony i góra też jest zapełniona. Jedyne, co znaleźliśmy, to taki mały stolik w rogu, więc tutaj będziemy się raczyli swoją kawą. Swoją drogą zobaczcie, wszędzie w Wietnamie macie właśnie takie małe krzesełka i małe stoliki i nie ukrywam, że jak się ma 1,90 m, to nie jest to najwygodniejsza opcja, jaką możecie mieć w swoim życiu. No to jak widzicie, klasyka, kawa z jajkiem, do tego zamówiliśmy jeszcze kawę z mlekiem. Bartes, ty piłeś wcześniej ten egg coffee?
Piłem 2 razy, no i jest taka sama jak te poprzednie, jest bardzo gęsta, taka o, i normalnie można ją jeść łyżeczką. To nie jest nawet kawa, tylko to jest taki deser, bym powiedział bardziej.
Ale taki kogel-mogel kawowy trochę, co?
No, tak.
Nie wiem jak tobie, ale mi to naprawdę mega smakuje.
Nie, dobre jest, fajne.
Więc koniecznie jakbyście kiedyś byli w Wietnamie, to chociażby jedną egg coffee trzeba spróbować. W sumie prawdopodobnie możecie ją sobie zrobić sami w domu. Ktoś, mam wrażenie, że cały czas mnie nagrywa i robi mi zdjęcia, jak vloguję. Nie wiem, dziwna sprawa. <laughs> To jest dla mnie naprawdę niesamowite i spotykam się z tym praktycznie wszędzie, że tutaj jak coś zamawiasz, to nikt nigdzie nie zapisuje twojego zamówienia, tylko przychodzisz do kasy, mówisz, co miałeś, i płacisz. Więc tutaj naprawdę widać, że oni bardzo bazują na uczciwości ludzi, bo oczywiście wiecie, no kim trzeba byłoby być, żeby ich oszukiwać. Chcieliśmy kupić wodę w sklepie. Pani powiedziała, że ta mała woda kosztuje dychę, więc zamówiliśmy dwie i <laughs> kazała nam usiąść w sklepie i gdzieś poszła, ale nie dała nam wody. Wzięła od nas pieniądze i sobie gdzieś poszła, ale o co chodzi? Nie wiem. <laughs> Zagadka rozwiązana, pani wróciła po chwili z zimną wodą. Na zdrowie. Chciałbym to zrobić z większą gracją, ale nie potrafię. Jesteśmy na najbardziej chyba instagramowej uliczce w całym Hanoi, czyli tak zwanym Train Street, czyli ulicy, po której sobie jeździ pociąg. Nie jedzie on teraz, ale jeździ tutaj podobno dwa razy dziennie i wtedy ci wszyscy ludzie, te wszystkie knajpki i tak dalej muszą się zwijać z tego i przejeżdża on dosłownie centymetry od tych wszystkich budynków. Siedzimy sobie centralnie tutaj, ponieważ okazało się, że pociąg będzie przejeżdżał za jakieś 20 kilka minut. Herbata jest w cenie piwa. Kto by pił herbatę, skoro browar jest w tej samej cenie?
Jak można pić? Pija Saigon.
Zdrówko. <laughs> To logo TripAdvisora wygląda całkiem legitnie. 40 minut czekania, żeby popatrzeć, jak pociąg przejeżdża obok ciebie przez 15 sekund, ale było warto. Poszliśmy kawałek dalej wzdłuż tych torów, no i wygląda na to, że tutaj to musi się dać całkiem niezły hardcore, jak pociąg przejeżdża, dlatego że macie tutaj mnóstwo knajp, jak widzicie po mojej prawej i po lewej stronie, mnóstwo osób siedzi centralnie przy torach, więc prawdopodobnie muszą to przed przyjazdem pociągu wszystko zwijać. Więc my byliśmy w zdecydowanie takim mniej obleganym miejscu, bo tu jest dosłownie tłum ludzi. Przetransferowaliśmy się na szybko na ostatni browar dzisiejszy do mojego hostelu, dlatego że możemy sobie tutaj usiąść na dachu, a dzisiaj jest najgorętszy dzień, jaki widziałem do tej pory w Wietnamie. Tak jak od mojego przyjazdu było tutaj fajnie, chłodno i przyjemnie, to dzisiaj dowaliło ponad 30 stopni, jest wilgotność powietrza ponad 80%, więc jest takie nie da się wytrzymać.
W każdym razie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o Hanoi. Po prostu. Tyle widziałem tego miasta, tyle wam pokazałem. Jutro chcę dla was jeszcze nagrać tylko materiał o tym wynajmie motocykli. No i cóż, i mam nadzieję, że następny odcinek, jaki zobaczycie, to już ja na motocyklu robiący trasę na północy, bo taki jest plan, zobaczymy, czy on wypali. W każdym razie mam nadzieję, że nie macie mi za złe, że tak mało wam pokazałem. No ale pokazałem wam w sumie wszystko, co widziałem, a wydaje mi się, że Wietnam ma zdecydowanie dużo więcej do zaoferowania niż samo Hanoi. Ty wrzucasz coś do siebie na Instagram?
Na Instagram to wrzucam tylko zdjęcia z Australii, jakichś tam zwierzaków, ale wrzucam na YouTube'a wrzucam filmiki z Australii, z mojej wyprawy 3-miesięcznej, dwumiesięcznej właściwie po Australii. Także jak interesuje Was temat Australii, to wbijajcie, oglądajcie.
Macie link na dole w opisie do filmu, więc jak chcecie zobaczyć, jak Bartek sobie podróżuje już ile czasu?
Już pół roku.
Pół roku w podróży i nie wiadomo, kiedy skończy, więc jest grubo. To było na tyle. Wasze zdrowie, miśki kolorowe.
Wasze zdrowie.
Na razie, trzymajcie się, cześć.